Dzień dobry, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy takie zadanie. Cena brutto równa się cena netto plus podatek V A T. Jeśli cena netto jednego kilograma jabłek jest równa dwa pięćdziesiąt, a cena brutto jest równa dwa siedemdziesiąt, to podatek V A T wynosi osiem procent. No to teraz tak, jak odejmiemy od dwóch siedemdziesiąt złotych, e, odejmiemy dwa pięćdziesiąt, to otrzymamy mm, dwadzieścia groszy. I teraz tak, tą cenę trzeba, e, jak mamy tutaj cenę brutto, tak? Cena netto, musimy policzyć te dwadzieścia groszy, zero przecinek dwadzieścia, jaki to jest procent z dwóch i pół złotego. No to wynik razy sto procent. No i już sprawdzamy sobie. To jest tak, <clears throat> zero przecinek dwa podzielić na dwa przecinek pięć i to wychodzi, e, osiem procent równiutko. A dlaczego? No bo zero przecinek dwa na dwa i pół to jest to samo, jakbyśmy oba pomnożyli przez sto, czyli mamy dwa na dwieście pięćdziesiąt razy sto procent. I to wychodzi dwa na sto dwadzieścia pięć, to w ułamku dziesiątym to jest zero przecinek zero osiem razy sto procent. No to wyjdzie właśnie te osiem procent. Bo się przesunek, przecinek czyli przesunie o dwa miejsca w prawo. Czyli to jest prawda. Lecimy dalej. Jeśli cena netto podręcznika do matematyki jest równa dwadzieścia dwa złote, to cena tej książki z pięcioprocentowym podatkiem V A T. Jak m-, najpierw możemy albo pięć procent policzyć z tego, albo pomnożyć razy jeden przecinek zero pięć, to już będzie cena brutto. Bo wtedy w takim czymś nie procent, tylko taki ułamek, bo to jest sto pięć procent. Albo można pomnożyć razy sto pięć procent. O, też dwadzieścia dwa złote. Ale można też zrobić to inaczej, bo możemy policzyć dwadzieścia dwa złote razy pięć procent, co nie? I potem dodać do tego do dwudziestu dwóch. Wtedy dwadzieścia dwa razy pięć procent to jest jeden przecinek jeden złotego. No i jak dodamy do dwudziestu dwóch, to wyjdzie nam wtedy dwadzieścia trzy przecinek jeden złotego. A tutaj jak pomnożymy to razy od razu to, jeden przecinek pięć, czyli to sto pięć procent, dwadzieścia dwa razy jeden przecinek zero pięć, to to samo wychodzi, dwadzieścia trzy przecinek jeden złotego. No i tutaj też wyjdzie to samo, ten sam wynik. I tutaj będzie fałsz, bo złotówkę za dużo. W tym odcinku tyle, dziękuję serdecznie za oglądanie do końca. Jeżeli wam się film spodobał, zapraszam do udostępnienia go u siebie na Facebooku, Instagramie albo na TikToku. Yo, jeżeli filmik się podobał, możecie oznaczać znajomych, którzy uwalą maturę w najbliższym czasie lub w przyszłym roku. Zajrzyjcie koniecznie na opis pod filmikiem. Tam na dole są tam linki do poszczególnych działów, także każdy uczy się konkretnie tego, z czym ma problem. Super, wszystko jest podzielone na działy. Świetnie. Jeżeli filmik Ci się podobał, podeślij go koniecznie swoim znajomym najbliższym. Daj lajka, daj łapkę w, w górę. Dziękuję za to serdecznie.
Subskrybuj kanał, aby być na bieżąco z każdym najnowszym zadaniem wrzuconym na właśnie niego. Zadania są publikowane codziennie. Więcej! Jeżeli chcecie więcej tego typu filmików na kanale, dajcie znać w komentarzu koniecznie. Dziękuję wam za to, dziękuję za każdy komentarz, za ten feedback, dzięki niemu ten kanał się coraz szybciej i prężniej rozwija. Zapraszam was serdecznie do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają wam najwięcej problemów. Serdecznie dziękuję za każde, postaram się szybko wrzucić na kanał rozwiązanie. Co więcej tego zadania, z wytłumaczeniem i objaśnieniem oczywiście. Zapraszam wszystkich do komentowania, czy wszystko było jasne i klarowne, czy czegoś nie do końca zrozumieliście. Dziękuję wam serdecznie za to, że jesteście. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam was ciepło. Do zobaczenia. Cześć!